Dzień dobry Państwu, Kazimierz Malczewski z redakcji Bolec.Info. Dzisiaj Państwa gościem, moim gościem jest kandydat na prezydenta Bolesławca z Prawa i Sprawiedliwości Dawid Sarbak. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Niech Pan poda genezę, jak to się stało, że Pana wytypowano na kandydata Prawa i Sprawiedliwości. Czy to Szymon Pogoda załatwił, czy radni, jak to się wydarzyło?
Panie redaktorze, przede wszystkim partia w tych wyborach stawia na młodość, także w tym zakresie wytypowano mnie. Przede wszystkim moim atutem jest też to, że od ponad pięciu lat jestem już radnym Rady Miasta Bolesławiec, aktywnym radnym.
Jak na młodość nie bardzo, bo jak widzę na przykład do sejmiku, kandydatów do sejmiku, to nie, nie za bardzo młodzi są do sejmiku wojewódzkiego.
Proszę mi wierzyć, że są. Mój znajomy Adam Goleński jest, z tego co wiem, najmłodszą jedynką, jeżeli chodzi o wybory samorządowe, dwadzieścia jeden lat, także
No ale jest również były senator Mróz, który startuje do yy, sejmiku województwa.
mimo wszystko, tak jak mówię, stawiamy na młodość i to widać chociażby po naszych jedynkach w mieście.
To nawiążę do tego, yy, stawiacie na młodość, a macie starego, bo przepraszam za takie kolokwialne powiedzenie, starego szefa. Czyli starszego szefa, może pomyliłem się trochę.
Stawiamy na młodość i na doświadczenie.
Dobra. Panie kandydacie, dlaczego pan miasto ceramiki chce przekształcić w zielone zoo?
Tak. To jest jeden z pomysłów, jeden z, ze sztandarowych pomysłów mojego Miasta z pomysłem, bo tak nazywa się nasza kampania Miasto z pomysłem.
Mhm.
To jest koncepcja zagospodarowania miejskiej zieleni. To, jak będzie ona konkretnie wyglądała, zdecydują mieszkańcy, ponieważ stawiam też na otwartość w stosunku do mieszkańców. To oni zdecydują, jakie zwierzęta mają się pojawić. Jest to też na tyle dobry pomysł, ponieważ będzie łączyć spędzanie wolnego czas, czasu na wolnym powietrzu dla najmłodszych z edukacją o danym gatunku zwierzęcia. Wydaje mi się, że będzie to też stanowić wizytówkę naszego miasta, a jest to naprawdę bardzo potrzebne.
No dobrze, zobaczyłem, widziałem na pana Facebooku te, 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 te zwierzęta.
Tak.
To nie są z Polski te zwierzęta, to z jakiegoś, z jakichś obcych krajów.
Spokojnie, to jest wszystko zdjęcie poglądowe, panie redaktorze. Efekt końcowy, tak jak już mówię, wybierzemy z mieszkańcami. Jak już wspomniałem, jestem bardzo, jako prezydent, chcę traktować mieszkańców podmiotowo, a nie przedmiotowo. Chcę najważniejsze miejskie inwestycje z nimi konsultować. Stworzymy do tego specjalną aplikację, gdzie w pewnym module będzie można właśnie zabierać głos w postaci ankiet i decydować o, o rozwoju przyszłości Bolesławca.
W niektórych komentarzach na naszej pisali, że może by zacząć od takiej figurki na tym od kaczora, nie? No byłoby to takie polskie zwierzę, że tak powiem, polski ptak.
Jeszcze raz powtarzam, jest demokracja, dalej podtrzymuję to słowo, że głosujemy.
Dobrze. Proszę pana, yy, tak jak każdego z kandydatów pytam o taką rzecz. Proszę, yy, trzy takie porażki radnych, czyli pana również w tej kadencji, jakby pan mógł wymienić.
które się zdarzyły.
Panie redaktorze, wolałbym zacząć od y, rzeczy pozytywnych.
Proszę bardzo.
Dobrze. A więc tak, na pewno jako radny Rady Miasta jestem dumny z tych moich kilkudziesięciu interpelacji, wniosków, zapytań w imieniu mieszkańców, bo reprezentowałem ich głos i w kwestiach takich jak między innymi em, kwestie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, czy też kwestie naprawy awarii oświetlenia, czy zagospodarowania podwórek, to udało się zrobić. Jestem też dumny, że jako jedyni, jako Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości, czyli ja jako Dawid Sarbak, Szymon Pogoda i Jadwiga Stachów, głosowaliśmy przeciw strefie płatnego parkowania w takiej formie, w jakiej ją zaprezentowano i w jakiej funkcjonuje do dzisiaj. Jestem również, tylko z, te, z tego co pamiętam, jedna osoba się wstrzymała, reszta głosowała za. Jestem też dumny z tego, że udało mi się, bo powiat powziął tą uchwałę, przychylił się do mojego wniosku i powstaną sekundniki na tym głównym skrzyżowaniu Alei Tysiąclecia z Chrobrego, co jest niesamowicie oczekiwane przez kierowców. Jestem też dumny z tego, że przeszła uchwała o pomocy zdrowotnej dla nauczycieli, która rzeczywiście im pomoże. I jestem też dumny z tego, że mimo tych wszystkich obowiązków udało mi się zawsze rozmawiać z mieszkańcami, spędzać z nimi czas, a to naprawdę procentuje.
Dobrze, jak pan był przeciwko strefie płatnego parkowania, to jak chce pan odkorkować Bolesławiec? W jaki sposób?
Panie redaktorze, <clears throat> przede wszystkim ta strefa, byliśmy przeciw strefie w takiej formie, ja to ciągle powtarzałem, w jakiej ją zaprezentowano.
Czyli jest pan za strefą, ale w innej formie, tak dobrze rozumiem?
Strefa wymaga potężnej reorganizacji. To, coś, to co się dzieje teraz, mówiąc kolokwialnie, zobrzydziło, zohydziło mieszkańcom strefę. E, tak jak sami Państwo pisali na swoim portalu, jest na to nawet dokument, co urzędnicy to potwierdzają, strefa w ogóle nie wprowadziła rotacji, nie, strefa nie zwiększyła rotacji pojazdów. Nie mamy większej ilości parkingów. My już jako Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości od samego początku, od dwa tysiące dwudziestego roku mówiliśmy o tym, że potrzeba na, jak najszybciej parkingi buforowe, parkingi przy strefie. Teraz wiem, że po, na nasz wniosek jest planowany parking kubaturowy po przeniesieniu się Komendy Straży Pożarnej i ewentualnie tutaj przy P K P.
Wie pan co, yy, ja rozumiem to, to, co pan mówi, natomiast Bolesławiec generalnie jest cały zakorkowany. Ja mieszkam na osiedlu Staszica, gdzie nie znajdzie pan miejsca parkingowego.
Tak, dlatego jednym z moich programów jest między innymi wprowadzenie czasomierzy na skrzyżowaniach i detektorów ruchu. Także inteligentne miasto polega na tym, aby system zarządzania ruchem drogowym,
To znaczy, to znaczy samochody, żeby szybciej przejeżdżały, wolniej, ja nie rozumiem za bardzo tego.
żeby dostosowywać zielone światło do natężenia ruchu. Świetny przykład mamy przy ulicy Wróblewskiego, na tym dużym skrzyżowaniu.
No ale co to ma wspólnego z, z strefą płatnego parkowania?
Pan wspomniał o korkach i o zastojach.
No tak, ale bo to, bo to między innymi.
A, a nie o... Nie, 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 bo strefa płatnego parkowania ma przede wszystkim, według założenia, jakie powzięli radni, powtarzam, nie my, ma, miała wprowadzić Zwiększoną rotację pojazdów i zwiększenie, postawienie na ekologię. Tak jak już mówię, sami urzędnicy w dokumencie przyznali, że ta zwiększona rotacja nie została wprowadzona. Nie mamy większej ilości parkingów. Ta strefa w tym wydaniu jest kompletnie nieadekwatna, nie spełnia swojej roli, trzeba to zmienić.
Dobrze, panie, panie kandydacie, żeby cały czas o strefie nie mówić, to takie mam pytanie. Co, pana, co dla, według pana najważniejsze jest dla Bolesławca? Praca, inwestycje, rekreacja, muzea, ceramika, strefa ekonomiczna. Co by pan...
Panie redaktorze, ja przede wszystkim chciałbym miasta przyjaznego, nowoczesnego, z praktycznymi inwestycjami i otwartymi na mieszkańców. Tak jak już wspomniałem, chcę mieszkańców traktować podmiotowo, a nie przedmiotowo. Na pewno będzie trzeba zająć się parkingami. Na pewno będzie trzeba zagospodarować odpowiednio teren nad Bobrem, tak żeby służył wszystkim pokoleniom.
Ale wie pan, dla mnie, dla, panie, panie y, kandydacie, odpowiednio to nic nie znaczy.
Zająć się zielenią miejską.
To znaczy tak jakby, ja, ale proszę, jak gdyby, proszę pan, może tak zróbmy.
Dobrze, to już tworzę. Okej, to już mówię, jasne. Mhm.
Niech pan poda trzy najważniejsze takie y, rzeczy, które pan by chciał zrobić, jakby pan został prezydentem.
Jasne. A więc tak, aplikacja Bolesławiec wie. Tak, czyli otwartość na mieszkańców.
Aplikacja, dobrze.
Konsultujemy z mieszkańcami inwestycje, dajemy możliwość wypowiedzenia się w postaci aplikacji mobilnej, informujemy ich o najważniejszych um, informacjach Bolesławca.
Dobrze, pierwsza aplikacja, bo musimy tutaj szybko opowiadać, bo mamy tylko dziesięć minut na wywiad.
Okej. Okay.
Drugi.
Druga sprawa. Na pewno będą to sekundniki, czasomierze, detektory ruchu, poprawa bezpieczeństwa na przejściach dla pieszych, tak jak świetnie funkcjonuje aktywne przejście, dynamiczne aktywne przejście dla pieszych przy Alei Tysiąclecia, świetnie spełnia to swoją rolę.
Dobrze. I trzecie.
Trzecie, chcemy postawić na połączenie pokoleń i tu najprawdopodobniej zagospo- chcemy zagospodarować ten teren e, nad Bobrem, a więc powstanie taka scena relaksu.
To, to jest, ja przy-, przypominam, że to jest teren zalewowy, żebyśmy też wiedzieli o tym, nie?
No tam, gdzie jest pump track, tak?
No tak, tak, tak.
Tak, tak gdzie mówimy, otóż to. Yy, chyba że mieszkańcy wyrażą w ramach tych konsultacji, ankiet, yy, inne zdanie, że chcieliby to w innym miejscu. W każdym razie będzie to scena relaksu, w której, tak przynajmniej to chcemy nazwać, w której będziemy łączyć pokolenia. Yy, chcemy dać możliwość mieszkańcom na relaks, odpoczynek, chcemy utworzyć pewną scenę, gdzie będą gdzie będzie można organizować koncerty, nie, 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 gdzie będzie można organizować koncerty różnego rodzaju muzyki, techno, disco polo, hip-hop, ewentualny stand-up, kino plenerowe.
Hyde Park inaczej mówiąc, tak? Hyde Park, nie, coś w tym rodzaju.
I to, co wszystkich zaskoczy, ale chciałbym o tym wspomnieć, bo ustawa daje Radzie Miasta taką możliwość, chcemy wyłączyć ten teren z zakazu spożywania alkoholu.
O no, ja myślałem, że całe miasto chcecie.
Czyli nie, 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 ten teren, bo ustawa radnym daje taką możliwość. A więc e, chcemy pójść wzorem mm, Wyspy Słodowej, ewentualnie Bulwaru Wiślanych.
Wie pan co, czyli będzie tak, że w nocy będzie tam policja, wszystko, no bo tam w nocy piją przede wszystkim ten alkohol, nie? Także to jak to zrobią?
Absolutnie nie. Właśnie chcemy zapobiec tego, co działo się na ulicy Partyzantów, na Alei Partyzantów, gdzie młodzież, yy, młodzież.
Rozumiem. Dobra, ostatni taki zestaw pytań. Proszę pana, proszę scharakteryzować kandydatów na prezydenta. Łukasz Molak,
Znam Łukasza Molaka, pracujemy razem w Radzie Miasta Bolesławiec. Mam o nim pozytywne zdanie.
Grzegorz Przybylski,
Powiem szczerze, że tego pana nie znam, także nie chcę się wypowiadać, bo nie znam tego pana osobiście.
Piotr Roman,
Na pewno doświadczony polityk, samorządowiec.
Dawid Sarbak.
Najlepszy kandydat na prezydenta Bolesławca.
Dobrze. Proszę pana, na tym kończymy nasz wywiad. Proszę, ma pan trzydzieści sekund, żeby przeprowadzić agitację, żeby na pana głosowano.
Żadna agitacja. Szanowni Państwo, siódmego kwietnia wspólnie zdecydujemy o przyszłości Bolesławca. Chciałbym z Państwem budować tę przyszłość. Chciałbym, aby Bolesławiec był miejscem przyjaznym, nowoczesnym, z praktycznymi inwestycjami, miastem wzajemnej otwartości. Także serdecznie siódmego kwietnia proszę o Państwa głos.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był kandydat na prezydenta miasta Bolesławiec, Dawid Sarbak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję Państwu.